Podczas wrocławskich Targów Dobrych Książek zaprezentują się najlepsi wydawcy z całej Polski. Pojawią się zarówno nowości, jak i książki, których nie znajdziemy już w księgarniach.
No, Wrocławskie Targi Dobrej Książki mamy już po raz dwudziesty czwarty, więc to jest e, takie założenie e, prawie ćwierćwieczne, prawda? Także w przyszłym roku e, jubileusz. E, no są przede wszystkim targami, jak sama nazwa wskazuje, tak, ale staramy się też, żeby były świętem literatury we Wrocławiu. W związku z tym organizujemy mnóstwo spotkań z autorami, e, mnóstwo podpisywań książek na stoiskach autorów. No dla wydawców to jest też święto, bo czas jest bardzo dobry przed Świętym Mikołajem, więc myślę, że jest dużo takich osób, które przychodzą tutaj po to, żeby kupić prezenty, bo książka jest wciąż dobrym prezentem.
Odwiedza nas bardzo dużo czytelników, wielu z nich wręcz rozpoznajemy. Niektórzy wymieniają się z nami uwagami na temat zeszłorocznych poleceń. Bardzo się cieszymy, że możemy tutaj co roku przyjeżdżać, zwłaszcza że są to targi w okolicach Mikołajek i w okolicach świąt, także dużo osób przychodzi z listami prezentowymi dla cioci, dla wujka, dla, dla ojca. Pytają nas właśnie albo jakieś rekomendacje, albo sami już mają jakiś pomysł. Lubimy tutaj przyjeżdżać od lat, jest teraz nowa lokalizacja, mam nadzieję, że tylko zwiększy zainteresowanie.
Targom towarzyszy ciekawy program, w którym poza spotkaniami z ulubionymi autorami znajdziemy między innymi dyskusje, kreatywne warsztaty dla czytelników w różnym wieku, konkursy oraz wystawy. Nie zabraknie atrakcji dla dzieci, bo już szóstego grudnia Wrocławskie Targi Dobrych Książek odwiedzi Święty Mikołaj.
Autorów, no bardzo silna reprezentacja programu trzeciego Polskiego Radia, bo Wojciech Mann, Marek Niedźwiecki, Jerzy Sosnowski, poza tym Krystyna Sienkiewicz, Adam Wajrak, Mariola Pryzwan. Naprawdę mnóstwo autorów, mnóstwo ciekawych spotkań, sporo warsztatów.
Podczas targów ma miejsce akcja charytatywna Wyłóż książki na stół. Tych, którzy lubią książki i mają ich w domu za dużo, organizatorzy zachęcają do podzielenia się nimi z innymi.
Organizujemy też podczas targów taką akcję właśnie wyłóż książkę na stół, więc można kupić książkę, przynieść, zostawić.
Wspomagamy tutaj e, targi książki e, i wymyśliliśmy akcję, e, która, e, gdzie można przynieść książkę do trzech miejsc na Dolnym Śląsku. Jest to Szkoła Podstawowa w Osolinie, Dom Dziecka w Obornikach Śląskich i Dom Samotnej Matki w Głogowie.
W pierwszym dniu trwania targów miała miejsce uroczystość wręczenia nagrody Pióra Fredry. Laureatem konkursu zostało wydawnictwo Czarne i wydana przez nie książka Kucając Andrzeja Stasiuka.
Jest to nagroda w konkursie jedynym w Polsce, konkursie edytorskim, więc poza tym, że książka musi być ciekawa i doskonała pod względem merytorycznym, musi być jeszcze pięknie wydana.
Obrady jury bardzo burzliwe, bo bardzo trudno z ponad stu siedemdziesięciu nadesłanych przez wydawców książek wybrać te pięć, które są nominowane, a potem z tych pięciu jedną.
Wydawnictwo Czarne specjalizuje się przede wszystkim w literaturze non-fiction, także mamy faktycznie bardzo dobrą, bogatą ofertę reportaży. Staraliśmy się jak co roku przywieźć najnowsze tytuły, także głównie od zeszłego roku do, do chwili obecnej. Książkę Kucając Andrzeja Stasiuka, za którą de facto nominowane jest całe wydawnictwo, bo nie tylko autor Andrzej Stasiuk, ale też pracownia D dwa D, która przygotowała oprawę typograficzną, oraz Kamil Targosz, który jest grafikiem, który zilustrował tekst oraz przygotował okładkę.
Targi książki to znakomita okazja do zrobienia świątecznych prezentów. Większość wydawnictw przygotowało z okazji świąt dla swoich czytelników znaczące rabaty.